Witam, dzisiaj sobie puściłem do zabawy Hetmana Koleje Mazowieckie, pociąg słoneczny. No dlatego, że zbliżają się wakacje słoneczny, zbliżają się wakacje i właśnie taki zestaw, taki skład jeździ nad morze. Także na pewno i w tym roku będzie uruchomiony taki skład słoneczny Kolei Mazowieckiej, który będzie targał, będzie grzał z Warszawy do Gdyni, z Warszawy do Gdańska, do Gdyni, Gdańska i jeszcze gdzieś tam do Kołobrzegu, jak się nie mylę. Ale nie szkodzi. Wiem, że taki pociąg kursuje nad morze i to my właśnie w ramach tego, że zbliżają się wakacje, ja też będę jechał na Hel, jak tradycyjnie, jak co roku z żonką. W tym roku jedziemy na 2 tygodnie, dosłownie 2 tygodnie i jeden dzień, ponieważ tak jakoś dziwnie nam się złożyło, że w tym roku nam wypadnie 2 tygodnie, jeden dzień. Źle myśmy obliczyli. No jeden dzień będziemy dłużej niż planowaliśmy. Do prądu nie dałem? No. Stary Guzloff na bazie Guzloff. A tutaj się musi rozgrzać. O, troszkę tu zatrzymało. Prawie co? Koła trzeba wyczyścić. Chciałem koła wyczyścić. Koła wyczyściłem. Już trochę lepiej jedzie. Ale trzeba też pomału tory za szyny się wziąć. No, tu będzie lepiej widać od światła. Tak wyglądają patyczki po czyszczeniu kół. Zasmarowane, że prześwitu nie ma. I słoneczny wali do Gdyni.
Modele kartonowe, wagony. Bach. Prawie długość tego toru. Fajny jest ten sterowniczy ostatni. Warszawa Wschodnia.